Rady zaciągnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej.
Wielki jest Związek Respublik Radzieckich. Lo, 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 tra, li, lo, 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 lo.
Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi. Stuk, puk! Puk, stuk!
Boże, carja chrani, silny dzierżawny i prawosławny nasz wielki car. Czego chcesz?
Rady!
Zostań pustelnikiem.
Gdybym podstarzał dziesiątym krzyżykiem, może bym w smutne schował się dąbrowy, ale ja młody, pan czterowieżowy.
O,
Przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić.
no, no, no.
Poradź mi, starcze.
Lat dwadzieścia z górą, jak żyję w puszczy.
Cóż stąd?
Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę.
Królewny słyną wdziękami.
O nieba! To ród węża. Żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O! Bogdaj piorun!
Nie przeklinaj.
Przeklinaj ze mną. Oni klątwy warci.
Kim jesteś, starcze?
Jam król. Popiel trzeci.
O, królu mój!
Któż mnie z żebraki rozezna?
Uzbrajam chamy i lecę do Gniezna!
Czyś ty skrzydłami anioła złotymi z nieba zleciałeś?
Mali gadom.
Przepuszczać! Rycerz uskrzydlony!
O! O! Mężu ze stali! Ty jesteś z owych, którzy walą trony!
Za pustelnika celą drzewami ukryty. O szczęście! Teraz panem złotej tajemnicy. Mógłbym ją z pałacowej rozkrzyczeć wieżycy, albo mojemu panu wiernie opowiedzieć, wyrazami cedzić.
Jak się nazywasz?
Kostryn, von Kostryn,
Nie, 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 nie z Lachów?
książąt.
Wygnany.
Dziś obcy, nieznany, własnej ojczyźnie sługa w obcym kraju.
Li hajlo, hajli, hajlo, hajli, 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 hajlo.
Kajli, hajli, hajlo.
Ty jesteś z Rajchu.
W imieniu Wojewódzkiego Domu Kultury serdecznie dziękujemy Teatrowi Żeromskiego za nominację. Jednocześnie przekazujemy dalej to działanie związane z czytaniem balladyny, z pokazaniem fragmentów balladyny Buskiemu Centrum Kultury i Ostrowieckiemu Browarowi Kultury.